Ten tunel zaprowadzi was do parku i z powrotem.
Szefie, z tego tunelu może korzystać wyłącznie wykwalifikowany personel.
I tylko w ramach zatwierdzonych operacji.
A niby kto tak powiedział?
Pan szefie.
Z tego tunelu może korzystać wyłącznie wykwalifikowany personel. I tylko w ramach zatwierdzonych operacji. Ja nie traktowałbym tego tak dosłownie. Ogoniasty udostępniam wam tunel. Pamiętajcie, że macie wracać do zoo, jak tylko wstaniecie.
Tak, ale ja nie lubię się śpieszyć. Najważniejsza rano jest kawusia.
Przed, kawusiu. I nie mów nikomu o naszym małym układzie. Eh?
O nie, będę milczał jak niemy. O tak.
Noc w parku, powiadasz?
To jest higieniczne i bardzo modne miejsce.
Tak, wiem. Przydałoby się nam nowe otoczenie z klasą i nowe rzeczy, w które można rzucać kupą.
A y, jest tam zadziwiająco niska przestępczość.
Można by rozkręcić interes.
No i ważne, że nie ma tam żadnego pospólstwa czy czegoś tam, rozumiesz?
Ale ty tam jesteś, prawda?
Tak, ale to nie ma nic. <laughs> Rozumiem! Zrobiłeś sobie ze mnie żart, figlarz żeś!